Chcesz zaprosić do swojego życia więcej lekkości, radości i obfitości, przyciągnąć do swojego życia fajnych ludzi, więcej pieniędzy? Jeżeli tak, to powtarzaj codziennie rano i w każdej wolnej chwili, jak i przed snem 10 razy mantrę Access. Wszystko w życiu przychodzi mi z lekkością, radością i obfitością. Wszystko w życiu przychodzi mi z lekkością, radością i obfitością. Wszystko w życiu przychodzi mi z lekkością, radością i obfitością. Wszystko w życiu przychodzi mi z lekkością, radością i obfitością. Powtarzaj ją przez 3 miesiące codziennie i zobaczysz, co w Twoim życiu testować, pojawiać, jak zacznie zmieniać się energia. Tą mantrę od ponad 30 lat powtarzają ludzie na całym świecie. Chcesz poznać więcej narzędzi Access? Zapraszam do mojej przestrzeni. Zaobserwuj mój kanał.